Przygotowywało się dużo rzeczy na choinkę, dużo było zabawek takich swojej roboty, robiło się łańcuchy z papieru takiego kolorowego, ze słomy i z bibułek, przeróżne zabawki.
Do dzieci oficjalnie przychodził Dziadek Mróz ze śnieżynkami, ale w polskich katolickich domach przychodził Mikołaj, Aniołek, Gwiazdor. Radośnie było, gdy dostało się jakieś lepsze towary. Cytrusów było trochę. Zapowiadano przez radio, że już płynie do Polski statek z cytrusami z Kuby. Dostawało się po dwie, trzy sztuki cytrusów na rodzinę.
Staraliśmy się zawsze trzymać tradycję i śląską, i katolicką. Ja na przykład nie kontynuowałam potraw swojej babci, bo nie lubiłam knopiotki ani moczki. Natomiast robiłam tak jak moja mama. Zupę rybną, rybę, ryba opiekana, do tego kartofle i kapusta. Oprócz tego były makówki. Makówki, bułka przekładana makiem, no i jakieś bakalie. I tu zaczyna się trudność w zdobywaniu bakalii, bo w sumie tego w PRL-u nie było. Trzeba było czasem jechać na targ, na Gujdo, gdzie kobiety sprzedawały do spaczek.
Nie było telewizji przecież. Tylko to, jak żeśmy śpiewali, no to było wesoło. Odwiedzało się wtedy i znajomych wieczorami, szło się na pasterkę, spotykało się tam znajomych, pośpiewało się, no i na tym się kończyła Wigilia.
Ale każdy już postanowił, gdzie będzie stał w kolejkach po wymarzony towar. I wszystko święta, co się kupiło, wyjątkowo smakowało, dlatego że było trudno zdobyte.
Czasy PRL-u to są czasy czekoladopodobnych wyrobów. Do dzisiaj mam uraz do czekolady.
No ale dla dziecków prezenta to trzeba było zdobywać dużo, dużo wcześniej. Trzeba było kupić fajne, kolorowe kredki, książka. Dziecka chodziły po całym domu i szukali, gdzie one są poukrywane.
No i wieczorem, jak piyrszŏ, no, niy zawsze ta gwiazdka była widocznŏ, kerŏ zeszła, bo niykiedy były chmury, to siedli my do stołu, zawsze było jedno miejsce wolne. Jak gość niy prziszoł, to to miejsce było dla najstarszego zmarłego.
Może miałam wtedy 6 lub 7 lat i do naszego osiedlowego sklepu raz w tygodniu, a było to w środy, dostarczane były jajka, ale każdy mógł kupić tylko 10 sztuk.
Święta, które przyszły po zniesieniu stanu wojennego, były pierwszymi świętami takimi wolnymi, radosnymi i wspaniałymi, choć jeszcze było bardzo wiele niedostatków. I te pierwsze święta po zniesieniu stanu wojennego, no, były o tyle radosne, że świtała jakby aura wolnego kraju, wolnej Polski.
I był to okres zupełnie inny niż dzisiaj, a chociażby z powodu aury, bo już od początku grudnia było bardzo śnieżnie i bardzo zimno, tak więc nam, dzieciom, czas upływał raczej na wielogodzinnych zabawach na śniegu i wracaliśmy do domu kompletnie przemoczeni, zmarznięci po naprawdę dzikich i nieprawdopodobnych zabawach śnieżnych. Takim najbardziej charakterystycznym zapachem dla mnie świątecznym jest zapach pomarańczy, które były z wielkim trudem zdobywane i które jedliśmy właśnie w okresie świąt.